Mam na imię Agnieszka i witam Was w mojej kuchni. A za kamerą stoi Mariusz.
Cześć Wam.
Zapraszam Was na nalewkę wiśniową. Najbardziej popularna wśród nalewek. Zostańcie ze mną i obejrzyjcie przepis. Jeśli oglądacie nas pierwszy raz, zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek i dajcie łapki w górę pod filmem. To tylko jeden klik. Jesteśmy na Instagramie, dołączcie do nas, klikajcie serduszka i piszcie komentarze. Pod filmem będą podane wszystkie składniki oraz link do bloga, gdzie będzie dodatkowy opis. Dziękuję wszystkim za miłe komentarze i bardzo się cieszę, panie Waldemarze, że żonie smakował bigos z cukinii. Do pierwszego etapu nalewki wiśniowej potrzebujemy wiśnie. Wiśnie myjemy porządnie i dajemy na druszlak, żeby ociekły z nadmiaru wody, a później przekładamy do wymytego i wyparzonego słoja. Będzie nam jeszcze potrzebny spirytus i wódka. Spirytus 95%, a wódka 40%. A ja Was zapraszam na nalewkę miętową. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Do przygotowania nalewki potrzebny jest jeszcze słój o pojemności minimum 3 litry. Może być większy, ale nie mniejszy niż 3 litry. Nalewkę można zrobić z wiśniami drylowanymi lub z wiśniami z pestkami. I ja robię taką z wiśniami z pestkami. Proces nalewki z wiśniami, które mają pestki, jest krótszy niż proces robienia nalewki wiśni wydrylowanych. A to dlatego, że wiśnie z pestkami nie trzymamy zbyt długo w alkoholu, ponieważ pestki zawierają cyjanowodór, a cyjanowodór jest trujący. Dlatego po zalaniu alkoholem takie wiśnie trzymamy nie dłużej niż 14 dni. Możemy zlać dzień, 2 dni wcześniej, ale nie dłużej niż 14. I zabieramy się za wlanie alkoholu. Najpierw wlewamy wódkę, a teraz wlewamy spirytus.
Zakołyszemy lekko słoikiem, żeby te dwa alkohole się ze sobą zmieszały i zakręcamy porządnie nakrętką, co by procenty nie uciekały. I teraz zostawiamy tak właśnie na 14 dni. Każdego dnia kołyszemy słoikiem, delikatnie odkręcamy i szybko zakręcamy. I tak robimy przez 14 dni. A ja Was zapraszam do zrobienia nalewki z winogron. A winogrona już niedługo też będą. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Zapomniałam Wam jeszcze powiedzieć, że taką nalewkę chowamy w ciemne miejsce i ciepłe. Ciepłe i ciemne miejsce. I trzymamy tak przez 14 dni. Zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek, dajcie łapki w górę pod każdym filmem. To tylko jeden klik. Jeśli dotrwaliście do końca, to zapraszam do zrobienia wina grzanego i piwa grzanego. A tutaj znajdziecie nasz najnowszy film. Kliknijcie subskrypcję. Pa! Do zobaczenia za 2 tygodnie.